F C Barcelona przetrwała oblężenie w Dortmundzie, a Szczęsny pomimo błędu niemal samotnie trzymał ją przy życiu. Szczena przegrał pierwszy mecz w koszulce Dumy Katalonii, a Lewandowski był bezbarwny. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Tymczasem Aston Villa pokazała charakter, lecz to Paris Saint-Germain wyszło z tego chaosu z tarczą, a nie na tarczy. Natomiast Ousmane Dembele odmówił odebrania nagrody dla zawodnika meczu. Pytanie, dlaczego? Świetny występ Scotta McTominaya. Ostatnia ekipa w tabeli postraszyła Atletico Madryt. Polscy sędziowie jadą na klubowe mistrzostwa świata, a Paul Pogba szykuje się do powrotu na boisko. Gdzie zagra? Tego dowiemy się niebawem. Przypominam, że partnerem naszego kanału jest Ostrovit, a z kodem LANDRI na zakupy otrzymujecie dziesięć procent zniżki. Link znajduje się na dole w opisie, zachęcam, aby zajrzeć i zapoznać się z ofertą. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Scott McTominay podjął bardzo dobrą decyzję, opuszczając Manchester United z zeszłego okienka transferowego. Jego były klub w tym momencie kopie się po czole w dolnej części tabeli, a on w Napoli ma realne szanse, aby wygrać Serię A. W poniedziałek zagrali przed własnymi kibicami z Empoli, a McTominay był największą gwiazdą tego spotkania. Uderzeniem z dystansu w osiemnastej minucie otworzył wynik spotkania, a w sześćdziesiątej pierwszej ustanowił wynik meczu na trzy do zera. Wcześniejsze trafienie na dwa do zera było autorstwa Romelu Lukaku. Napoli z trzema punktami straty do Interu zajmuje drugą pozycję w tabeli, a walka o wygranie Serie A będzie zacięta do samego końca. Szalony mecz odbył się w La Lidze, gdzie Atletico Madryt podejmowało Real Valladolid, czyli ostatnią drużynę w tabeli. O dziwo to właśnie goście otworzyli wynik spotkania, wykorzystując karnego w dwudziestej pierwszej minucie. Atletico jednak odpowiedziało, a mecz ostatecznie zakończył się wynikiem cztery do dwóch dla zawodników Diego Simeone. Co prawda postraszyli topowy hiszpański klub, ale na tym koniec pozytywów. Ich sytuacja nie uległa zmianie. Z dorobkiem szesnastu punktów są na ostatniej pozycji w tabeli. Polscy sędziowie pojawią się na klubowych mistrzostwach świata. P Z P N poinformował, że do sędziowania meczu w U S A zostało wyznaczonych czterech polskich arbitrów. Na środku będzie oczywiście Szymon Marciniak, a wraz z nim asystenci Adam Kupsik oraz Tomasz Listkiewicz. Z kolei za system V A R będzie odpowiadał Tomasz Kwiatkowski. Z Europejskiej Federacji, czyli UEFA, za sędziowanie meczów będzie odpowiedzialnych dwunastu arbitrów głównych, a klubowe mistrzostwa świata rozpoczynają się już czternastego czerwca, a zakończą trzynastego lipca. Paul Pogba po zakończeniu osiemnastomiesięcznej dyskwalifikacji za doping w tym momencie pozostaje wolnym zawodnikiem.
i aktywnie przygotowuje się do powrotu na boisko. Obecnie trenuje indywidualnie w Miami, ale czy to oznacza, że będzie grał z Messim w Interze? Aby tak mówić, jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie. Na pewno nie wydarzy się to szybko, tym bardziej, że sam Pogba powiedział, że ma z czego wybierać. W niedawnym wywiadzie oznajmił, że otrzymał oferty z całego świata. Natomiast Florian Plettenberg, czyli dziennikarz Sky Sport, twierdzi, że jego celem jest odpowiednie przygotowanie się i powrót do europejskiej piłki nożnej. Celuje w Bundesligę, La Ligę oraz rodzimą Ligę. To są jego główne cele, ale oczywiście M L S czy Saudyjska Liga także jest brana pod uwagę, ale w drugiej kolejności. Kluby z Europy mogą mieć jednak wiele zastrzeżeń, gdyż Pogba nie rozegrał meczu od trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a ostatnie pełne dziewięćdziesiąt minut wybiegał jeszcze jako zawodnik Manchesteru United, dokładnie dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w meczu z Tottenhamem. To właśnie w tym spotkaniu Cristiano Ronaldo zdobył hat-tricka. W tym sezonie Paul Pogba na pewno nie powróci, ale z początkiem kolejnego, a gdzie waszym zdaniem pasowałby najlepiej, dajcie znać na dole w komentarzu. Wczoraj na Villa Park rozegrał się emocjonujący rewanżowy mecz ćwierćfinału Champions League pomiędzy Aston Villą a Paris Saint-Germain. Paryżanie, którzy do Birmingham przyjechali zaliczką trzy do jednego z pierwszego spotkania, zdołali obronić przewagę, wygrywając dwumecz pięć do czterech pomimo porażki w meczu rewanżowym dwa do trzech. Co ciekawe, to obecny trener Aston Villi, czyli Unai Emery, jeszcze w roku dwa tysiące siedemnastym odpowiadał za wyniki paryskiego klubu. Tak Emery powiedział przed wczorajszym spotkaniem. Mam doświadczenie w odwracaniu wyników, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Teraz chcemy napisać nową historię Aston Villi. Villa Park musi być naszą fortecą. Jeśli doprowadzimy do dogrywki, będzie fantastycznie, a jeśli do rzutów karnych, też świetnie. Kluczowe będzie wsparcie kibiców i energia płynąca z trybun. Z kolei Luis Enrique nie zlekceważył rywali, a do składu gości po zawieszeniu z powodu żółtych kartek powrócił Marquinhos. Chwilę przed rozpoczęciem meczu doszło do naprawdę nietypowej sytuacji. Przez pomyłkę na stadionie zagrano hymn Ligi Europy zamiast Champions League, co wywołało konsternację wśród kibiców, jak i piłkarzy. Nagrania z tego wydarzenia niestety nie mogę wam tutaj w pełni pokazać, ponieważ film zostałby prawdopodobnie zablokowany, ale całe nagranie znajduje się u mnie na Instagramie. Serdecznie zapraszam. Wracając, to Paryżanie bardzo szybko rozpoczęli mecz i wystrzelali się ze wszystkich bramek w dwadzieścia osiem minut. Hakimi już po jedenastej dał prowadzenie, a trafienie Nuno Mendesa w minucie dwudziestej ósmej sprawiło, że awans Aston Villi graniczył z cudem. Nadzieję przywrócił jednak Youri Tielemans, którego uderzenie z minuty trzydziestej czwartej po rykoszecie wpadło prosto do bramki. Do przerwy było jeden do dwóch i chyba gospodarze mocno zaczęli wierzyć w odwrócenie losów dwumeczu. Po zmianie stron Aston Villa ruszyła znów do ataku. W minucie pięćdziesiątej piątej McGinn zdobył gola na dwa do dwóch.
a już dwie minuty później Konsa wyprowadził gospodarzy na prowadzenie trzy do dwóch. Ostatnie pół godziny to prawdziwe oblężenie bramki Paris Saint-Germain. Gigi Donnarumma popisał się kilkoma znakomitymi interwencjami, ratując Paryżan przed kolejnymi stratami. Pomimo ogromnej determinacji i wsparcia kibiców, Villa już nie zdobyła czwartego gola. Po zakończeniu meczu kibice gospodarzy bardzo długo oklaskiwali swoich piłkarzy, doceniając walkę i emocje, jakie dostarczyli. Zapomniałem też dodać, że cały mecz rozegrał Matty Cash. Zawodnikiem meczu został wybrany Ousmane Dembele, ale jego mina nie świadczy o zadowoleniu. W ogóle to początkowo odmówił odebrania tej nagrody i pracownik UEFA prosił go, aby ją wziął i stanął do fotografii. Faktycznie Dembele podkreślał nieraz, że dla niego liczą się tytuły drużynowe, a nie te osiągnięcia indywidualne, ale żeby nie chcieć odebrać takiej nagrody, ciekawie o co tutaj chodziło. Drugie rewanżowe starcie Champions League, czyli ten mecz pomiędzy Borussią Dortmund a F C Barceloną, zapowiadano jako mecz z gatunku Mission Impossible dla gospodarzy. Jednak sprawili niespodziankę i chwilowo byli nawet blisko, aby wyrzucić F C Barcelonę za burtę Champions League. W każdym razie Duma Katalonii pierwszy mecz wygrała pewnie cztery do zera, a to oznaczało, że niemiecki klub w rewanżu musi dokonać historycznego wyczynu, a wręcz po prostu cudu, aby odrobić straty i awansować do półfinału. Trener Niko Kovac przyznał na konferencji prasowej, że potrzebują cudu, ale nie takie rzeczy w piłce nożnej już widział, aby mówić, że nie mogą awansować. Hansi Flick standardowo tonował emocje, twierdził, że spotkanie nie jest jeszcze wygrane, a od pierwszej minuty postawił na Wojciecha Szczęsnego między słupkami oraz Roberta Lewandowskiego na szpicy. Od samego początku Borussia ruszyła z impetem do przodu, próbując otworzyć wynik tego spotkania. W dziesiątej minucie Wojciech Szczęsny popełnił bardzo kosztowny błąd, wychodząc z bramki sfaulował w polu karnym rywala. Sędzia bez wahania wskazał na jedenasty metr od bramki. Serhou Guirassy podszedł do piłki i z zimną krwią pokonał Polaka efektowną panenką. Po przerwie gospodarze nie zwalniali tempa. W minucie czterdziestej dziewiątej Serhou Guirassy znów wpisał się na listę zdobywców bramki, tym samym zmniejszając stratę w dwumeczu do dwóch goli. Jednak Barcelona odpowiedziała błyskawicznie. Już pięć minut później po dośrodkowaniu Fermina Lopeza w pole karne piłkę do własnej bramki niefortunnie skierował Bensebaini. Ten gol na tamten moment praktycznie przesądził losy tej rywalizacji. Ale pomimo tego Borussia nie odpuściła i walczyła dalej. W minucie siedemdziesiątej szóstej Guirassy skompletował hat-tricka, ustanawiając wynik rywalizacji na trzy do jednego. Co ciekawe, to stał się on pierwszym w historii Champions League afrykańskim zawodnikiem, który zdobył hat-tricka w fazie pucharowej, licząc od ćwierćfinału. Chwilę później piłkę do siatki Szczęsnego skierował jeszcze Brandt, ale ta bramka została anulowana z powodu spalonego. Ostatecznie Borussia wygrała rewanż trzy do jednego, jednak to Barcelona dzięki zwycięstwu w pierwszym meczu awansowała do półfinału z łącznym wynikiem pięć do trzy.
To, co Barcelona miała zrobić, to się udało, awans jest, no ale niestety wspaniała seria Wojciecha Szczęsnego meczów bez porażki w Barcelonie dobiegła końca i zatrzymała się na dwudziestu dwóch spotkaniach. Dopiero wczoraj przegrał pierwszy mecz jako bramkarz Dumy Katalonii. Pomimo sprokurowania jedenastki, to Polak nieraz ratował Barcelonę i być może gdyby między słupkami był ktoś inny, to mielibyśmy dogrywkę. A tak tą rywalizację skomentował Robert Lewandowski. Szalony mecz. Dzisiaj sami stworzyliśmy sobie trochę niepewności. Za łatwo Borussia dochodziła do sytuacji. Lekki prysznic może się przyda, może wyciągniemy wnioski, czegoś się nauczymy. A kto waszym zdaniem był najlepszy na boisku? Dajcie znać na dole w komentarzu. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Zaplanowane są dwa ćwierćfinały w ramach Champions League. Inter podejmie Bayern Monachium, a Real Madryt Arsenal. Natomiast w Premier League Newcastle United zmierzy się z Crystal Palace. Na dziś to koniec, dziękuję Wam za oglądanie do końca. Pamiętajcie, że partnerem naszego kanału jest Ostrowit, a z kodem LANDRI na zakupy otrzymujecie dziesięć procent zniżki. Link macie na dole w opisie, zachęcam, aby zapoznać się z ofertą. Zachęcam także do obejrzenia poprzedniego filmu, który pojawił Wam się na ekranie. Miłego dnia i do zobaczenia jutro. Cześć!